Czy gogle były niezaparowane?
No tak, jestem zadowolony dzisiaj, bo na wszystkie skoki miałem szybkę, tak jak powinna być.
Czy...
No i nawet w pierwszym się zapomniałem trochę.
Co to znaczy, że się zapomniałeś?
<laughs> A taki był fajny, taki trochę bardziej swobodny. Znaczy no, tak, taki trochę właśnie takiego trochę mojego takiego. Ten, no ale drugi też mi się wydawał, że tak powinno, a trochę mi tam brakło, gdzieś mi tam wykantowało nartkę nad bulą. No i trzeba było tam coś później kombinować. No ale ogólnie no jak szybka nie zaparowała, no to było dobrze. Taki był cel na dzisiaj był dobry. <laughs>
Ty od początku tej zimy z Pucharem Świata, teraz są Mistrzostwa Świata, ale żartowałeś, że twoja forma jest bezobjawowa, ale na pewno nie jest bezobjawowa, bo właśnie Piotrek, ty skaczesz równo jak dawno nie skakałeś, powtarzalnie.
No tak, no skoki są właśnie na dobrym poziomie. Taki już delikatny objaw jakiś taki tej formy <laughs> delikatny jest. Ale to wiadomo, no jeszcze są rezerwy w tym, bo czuję, że jeszcze można lepiej. Szczególnie nad bulą właśnie trochę brakuje właśnie takiej rotacji, żeby to tak fajnie od razu tak narotowało, nie muszę, żebym się tam nie musiał przepychać, tylko żeby od razu.
Wytłumacz nam to chodzi o to, żebyś zachował tę prędkość jak najbardziej z wyjścia, tak? Na lot, na fazę lotu, to jest ta rotacja.
No tak, i to razem idzie z wysokością od razu, nie? A tam mam właśnie taki delikatny problem. No ale co zrobić, no tak jest. No już pierwszy mi się właśnie wydawało, że już tej rotacji było trochę więcej właśnie nad bulą. Ale w sumie no, byłem zadowolony i z pierwszego, takie dość w porządku skoki. No drugi właśnie, tak mi właśnie trochę tego braku, właśnie tą nartkę mi tam później jak właśnie wylecę i nie ma tak by tej rotacji takiej, no to mi tam gdzieś te nartki tak kantuje trochę. No i później no brakuje tam tych 30 metrów. <laughs>
No właśnie, zabrakło, to prawda. Piotrze, a powiedz, z tego siódmego miejsca ty jesteś zadowolony? Gdyby ktoś ci je dawał przed mistrzostwami, to byś powiedział, tak, jest okej, czy jest niedosyt?
Znaczy, no tak, no liczyłem na pewno na więcej, jeżeli chodzi o miejsca. Na pewno też, no jestem zadowolony ze swojej pracy, bo tak praca była w porządku, w zasadzie samo podejście, wszystko było ok. No tak, no właśnie liczyłem na taki, wiesz, jeden taki dwa, jeden, dwa takie, no takie fajne właśnie skoki. Takie z tych lepszych, o, nie z takich tych normalnych, tylko z tych lepszych. No ale ogólnie no jestem zadowolony, no nie ma co narzekać, bo tak naprawdę chyba to moje najlepsze mistrzostwa świata w lotach. <laughs> Jak wino, im starszy, tym lepszy. <laughs>
Skoro o napojach, to ten sok z pomarańczy może tyle ci daje energii faktycznie.
Kurde, może mało go było, kurde, to nie wiem, to chyba wasza wina. Musisz następnym razem musisz grejpfruty kupić, no.
Za mało tych pomarańczy?
Ja nie wiem, jak tu skakać? Jak tu skakać później?
I banana zabrakło, nie? W końcu.
<laughs> A, banana, no właśnie, banana, no.
Ale od banana to powinien być dyrektor. Dyrektor Małysz powinien mieć banana.
No właśnie, on powinien mieć, ale nie miał, no ale wydaje mi się, że to bardziej te grejpfruty, no bo jak tu pomarańcze bez grejpfrutów żeście kupili?
Za małe, tak.
To wszystko wasza wina, jakby co.
Dobra, poprawimy się, obiecuję, ale jutro jest konkurs drużynowy i musisz przyznać, patrząc na... Nie, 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 już zostawmy te pomarańcze, on nie chce pomarańczy, chce grejpfruty.
Grejpfruty dajcie.
Grejpfruty. Musimy przyznać, że ta czwórka jest mocna, Piotrek. Macie naprawdę jutro bardzo duże szanse. Nie chcę zapeszać nawet na złoty medal, bo skaczecie bardzo powtarzalnie.
No na pewno, na pewno. No, każdy skacze swoje, to co tak naprawdę umie, to co wytrenował. No i myślę, że no, szanse zawsze są, nie? To tak szanse są, a zobaczymy, no nie ma co też myśleć o tych wynikach, tylko po prostu swoją pracę wykonywać, no i w zasadzie jeszcze cieszyć się z tego. Gratulacje. Cześć. <laughs> I tak naprawdę cieszyć się z tego, że możemy jeszcze tutaj poskakać i polatać, no bo kurde tak o tej porze roku na lotach, no to kurde, to jest bajka. <laughs> I jeszcze taka pogoda fajna.
Trzymamy kciuki za jutro, Piotrze. Dziękuję.
Dzięki bardzo. <laughs>